Za moimi plecami najbardziej rozpoznawalny znak Marrakeszu, czyli meczet Kotubia. Jest on największym i zarazem najpopularniejszym meczetem w całym mieście. Nazywany on jest także meczetem księgarzy, a to dlatego, że w przeszłości właśnie oni gromadzili się wokół meczetu. Kotubia po arabsku znaczy księgarz. Jest on także inspiracją dla wielu innych meczetów, które można znaleźć w Maroku.
Tuż obok głównej arterii miasta znajdują się parki z równo wytyczonymi alejkami, otoczone wypielęgnowanymi krzaczkami, znad których wyłaniają się strzeliste palmy, nadając temu miejscu idealne schronienie przed palącym słońcem, jak i azyl od zgiełku zatłoczonego miasta.
Marrakesz to tu można poczuć prawdziwe marokańskie smaki. Setki garkuchni, barów, stoisk z jedzeniem. I to właśnie tutaj będę czynił.
Amscrot. One one area close to Marrakesh is called, is called uh, Amscrot.
Okej. Danie, które można sobie właściwie samemu skomponować. Mięso w jagnięce, mieszane z cebulą, z ziołami, potem na to wrzucone jajko, wymieszane to, na to serek topiony i oczywiście do tego pita i je się to podobno rękoma. Nazwa dania to szermula. Jest to danie rybne, w tym przypadku sardynki, marynowane w ziołach, później smażone w głębokim tłuszczu, następnie podawane z różnymi sosami i oczywiście nie zabrakło do tego pity, chleba. Bardzo dobre, takie kruche, chrupiące.
Osi w ogóle nie czuć, pewno przez to, że było to szybciej marynowane. Dodam jeszcze, że sosik zrobiony jest z pomidorów, cebuli, świeżych ziół, wyczuwam bazylię i kolendrę najbardziej oraz dodatek oliwy. Razem z rybką naprawdę stanowi niesamowicie smakowite połączenie. Nawet osoby nie lubiące ryb, podejrzewam, że te danie uważam by pasowało. Na rybkę czai się także kotek, który dostanie jakąś resztkę ode mnie. Pamiętam, jak kiedyś kupiłem owoce opuncji w supermarkecie. Męczyłem się chyba z godzinę, a potem przez tydzień wyciągałem włoski z, z moich dłoni. Tutaj pan w dwie sekundy, dwoma, trzema ruchami yy, wydobywa owoc ze skórki i po prostu jest przepyszny. Znajdują się tutaj jakieś co prawda pestki, ale można je po prostu zignorować, połknąć. E, nie przypuszczałem, że to jest aż tak pyszne.
Niedaleko od marakeszańskiej Medyny znajduje się perełka architektoniczna, jakim jest Pałac Bahia. W jego wnętrzu mieszczą się komnaty udekorowane precyzyjnie przyciętą mozaiką stworzoną z marmuru i kolorowej ceramiki. Uwagę przyciągają także bogato zdobione sufity, a szerokie pałacowe drzwi prowadzą do cytrusowych ogrodów czy też na dziedziniec otoczony krużgankami wokół wyłożonej symetryczną mozaiką podłogi.
Plac Dżema el-Fna to właśnie tu, zwłaszcza wieczorami gromadzą się liczni turyści, którzy wraz ze sklepikarzami oraz lokalnymi mieszkańcami tworzą prawdziwy kocioł. Jest tu ogromna ilość najróżniejszych iluminacji, a karkuchnie, stoiska z pamiątkami oraz licznymi bublami, stragany, zaklinacze węży oraz podejrzewam kieszonkowce, dla których jest to idealne miejsce dla ich pracy.
Bruszetas, czyli jagnięce szaszłyki, które tutaj przed chwilą były właśnie dla mnie grillowane, podawane oczywiście, jak to wszystko, z pitą, chlebem oraz ostrym sosem. Zobaczymy, jak będą smakowały. Mięsko bardzo soczyste, smak jagnięciny wyczuwalny. O to mi chodziło. Bardzo dobre. Sok świeżo wyciskanych owoców. Nie ma nic lepszego niż taki orzeźwiający, słodziutki sok po całym dniu w Marrakeszu. Zupa bisara z suszonego bobu z ziemniaczkami mielonymi oraz taką warstwą oliwy. Tutaj pan polał z tradycyjnego amerykańskiego glinianego dzbana. Należy wymieszać tę oliwę z tymi ziemniakami, żeby poczuć pełen smak. No zupa taka trochę przypominająca naszą grochówkę, tyle że bezmięsna. Na pewno przez długi czas będzie trzymała, ale jakaś wybitnie smaczna nie jest. Kolej na jagnięce żołądki, to wszystko jest podane z fasolą, w takiej dosyć tłustym sosie. Danie nie przypomina tych żołądków drobiowych, które na co dzień jemy w Polsce. Bardziej mi to przypomina flaki. No ciekawe danie, trzeba przyznać.
Ciężko tu znaleźć tradycyjne apteki. Marokańczycy wszelkie dolegliwości leczą za pomocą ziół. I to właśnie w tych pojemnikach czy workach kryją się sekrety berberyckiej medycyny. No stoisko z słodyczami już przykuwa uwagę z daleka. Ciężko naprawdę się nie skusić na te słodycze. Wziąłem do Polski pół kilo ciasteczek, jedno teraz posmakuję. Nie jestem co prawda zwolennikiem słodyczy, ale jest bardzo dobre. Migdałowy smak, nie za słodkie. Mm. Nie wiem, czy dowiozę resztę ciastek do Polski.
مالك يوم الدين إياك نعبد.
Powiadają, że jak czegoś nie znajdziesz w Marrakeszu, to tego nigdzie nie kupisz. Tyle, że ja już nie mam czasu. Pora wracać.